Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału na kanale. Dzisiaj pokażę wam największego dupka, przepraszam, w Counter-Strike'u 2 w trybie Premier i najgorszego gracza, jakiego widziałem ostatnimi czasy właśnie na premierach w CS2. Także zostawcie łapę w górę, suba, komentarz i enjoy, zapraszam na film. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2,10 zł na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. Także, moi drodzy, patrzymy tutaj właśnie na demko Zigiego. Jest to mapka The Mirage i zacznijmy sobie może najpierw od najgorszego gracza, ponieważ jest najgorszym graczem z tych wszystkich, których oglądałem, jest najgorszym aimerem. Zobaczcie, gościu podchodzi sobie z paką. Znaczy on tutaj już od początku lata sobie na wallhacku, co prawda nie? Ale zwróćcie uwagę, jak strzela. Już Szeliga o wiele lepiej, przepraszam, strzela niż on. Zig w ogóle ma 30 tam 1 tysięcy, 30, przepraszam, 34 ponad tysiące ratingu w trybie Premier. <clears throat> I tych rund takich właśnie złotych ma, uwierzcie, że kilka. Tutaj sobie podchodzi, wiecie, tam apsy B. Znowu gościu podchodzi sobie. No i zobaczcie, no gościu strzela w kolana, nie? Myślicie sobie, o, jaki noob. I to jest ta właśnie część, gdzie tutaj jest takim najgorszym graczem, najgorszym aimerem, słabym skillowo. No zobaczcie, no strzelanie jest jakie jest, nie? Jeśli nie można strzelać z Glocka, nie można strzelać z Digla, one-tapów. Nie można strzelać też właśnie dobrze z Kałacha, gdzie tutaj właśnie jest jeden frag, potem tutaj zaraz będzie drugi frag. Na wallhacku to wszystko wydaje się, wiecie, fajne, zabawne i takie niby mówicie, że myślicie pewnie, że skillowe, nie? To jest kolejna akcja właśnie z Digielkiem. Tutaj jest idealny przykład właśnie wallhacka w tych rundach. Ale poczekajcie, aż znajdziemy się tutaj. Na razie oglądamy najgorszego aimera, takiego totalnego bota.
Tutaj będzie też frag. I zaraz będzie dętka. I zwróćcie uwagę, co on zaraz zrobi. Patrzcie też tutaj właśnie na czat. Ziggy opuścił gierkę. Ale co zrobi Ziggy? Ziggy wróci mocniejszy. I tutaj już skończyliśmy z najgorszym graczem. Teraz przechodzimy do największego dupka, jeśli chodzi o Counter-Strike 2. One tap, tako. O tako. I takie heady będzie walił. Tylko można powiedzieć, że nie z kałacha. Zobaczcie, on tutaj próbuje skoczyć sobie, wiecie, tam piknąć na schody. I on tak będzie przy tych ticketach się kręcił jak smród w gaciach. Serio. Movementowo to jest gościu zero. Przepraszam za ziewanie, tam ktoś pytał się, co ja tak ziewam co chwila. Ja wstaję o czwartej, piątej nad ranem, bo Michał stwierdza, że mu się już spać nie chce, że się wyspał. Ja się nie wysypiam. Tutaj też w ogóle nawet nie wiem dlaczego. Była taka akcja, że on nie strzelał. Możecie mi napisać, czy jest jakaś taka opcja albo taki error w którymś tam z cheatów, gdzie macie zablokowany jakiś lewy przycisk myszy? Że nagle jakby mu się cheat zepsuł. Kompletnie. W ogóle śmieszne jest to, że oni grają na stoppingu ponad. I oni fragują jak chcą. A zobaczcie teraz, co Ziggy ma. Ziggy ma broń, gdzie nie trzeba w ogóle ani ma, nic, wystarczy WH i ewentualnie jakiś tam trigger. Wychylił od razu dętka. Tutaj kolejny frag. Następny frag. Będzie... Tutaj nie wiem, czy Ace nie zrobi. Nie, 4K. O, tak sobie. Stryknięcie palcami. To też kolejny fragens. To nie wiem, czy wyglądało <clears throat> na taki typowo wallhackowy frag. Bez żadnego jakby triggera. Chociaż prawdopodobnie triggera ma. Ale no... Ciężko mi stwierdzić, czy jest trigger, czy nie. Część tych... Te pierwsze strzały w tej rundzie, gdzie te 4K zrobił, no to było takie, wiecie, typowo jak na triggerbocie. Triggerbota chyba najłatwiej jest znaleźć właśnie na tych graczy, gdzie mają albo Digla, albo Scout, albo właśnie AWP, takie one-shotowe bronie, nie? Gdzie nie ma żadnego tam spraya, full auto i tak dalej. Dobra, kolejny frag. Kolejna runda. No i to jest właśnie takie dupkowe zachowanie, gdzie gościu nie jest w ogóle skillowy. No w pierwszym sezonie chyba miał tam chyba 12 czy 13 tysięcy. No i zobaczcie. No dupek żołędny podchodzi dosłownie aż pod wyjście z balkonu. To jest tragedia.
No i ziom padł w końcu. Udało się go udupić. Zobaczcie, to jest taki dupek żołędny, że on nawet nie da info tam ziomkom, że B jest czyste, tylko leci pod fragi, nie? Jest tam chyba po CT jeszcze widziałem tam parę runek, gdzie... To jak był headshot, to nie wiem, szczerze mówiąc. Jak to był head? Jeszcze on strzelił obok typa. Obok typa gościu strzelił. Jak to był headshot? Głowa była tu, a tutaj jest dziura po kuli. Nie wiem, czy to jest taki feature tych, kurde, cheatów, czy to po prostu jest CS2. Zgaduję, że CS2. Strzelacie obok, leci głowa. Takiego bota, który gra za WP, to najlepiej właśnie z jakimiś granatami załatwić. Ale to jest rundka, w której padł. Właśnie chcę zobaczyć, w jakim stylu on tam wyzionął ducha. Jak go załatwić? Czy dostał w plecy? O, nie trafił! Chciał no-scope'a walnąć. A co za bot. Tamtej rundy akurat nie widziałem. No ale to jest taki jeden z typów graczy, gdzie dostawał... Wow. Że dostawał na początku w pierdziel, musiał wyjść z gry, musiał się odpalić po to, żeby pokazać, jakie to on ma teraz wielkie cojones. Jakie on ma wielkie ballsy of steel. Jaja ze stali. I tutaj znowu coś mu się zawiesiło. Cholera wie, co to jest w ogóle. A teraz uspa zobaczymy. Pistoletówki nie oglądałem szczerze. Zobaczę tylko sobie tą rundę, gdzie tutaj ma. Znowu jakąś zwiechę dostał. Czy cheaty mu się psują, czy cholera co? Bo to jest jeden tapik. I nagle zwiecha. Nie wiem, czy widzieliście w ogóle, gdzie ten head poleciał. Gdzie głowa? On załatwił tego, nie? A załatwił tego. Czy to może być ten backtrack? Backtracking? Że leci model, a tak naprawdę ten hitbox jest jakby ściągany za ten model, ten wizualny. Skorygujcie mnie, jeśli się mylę. Prawdopodobnie się mylę. I tutaj zobaczycie. Tapy z Digla. I to jest taki największy fiut, jakiego można było zobaczyć w trybie premier. I to też gościu za ścianą, nawet skana w ogóle nie ma. To był hit, ten strzał. Ten strzał to jest dosłownie hit. Podsumowanie CS2.
Da się? Da się. To będzie też taka bieganina. Ten się schowa, ten mu piknie do lewej, ten się schowa, ten mu piknie do prawej. I zaraz się to skończy. Ten frag wygląda akurat normalnie, według mnie. Lecisz po AC? No jeśli, kochanie, z digielka. Bardzo łatwo. I te ostatnie rundy, nie wiem, co to jest w ogóle. Tutaj w ogóle nic się nie dzieje kompletnie. Aha, mam skilla, jestem zajebisty. I tutaj znowu nie wystrzelił. O co chodzi? <coughs> Czy on może używać jakiegoś darmowego cheata, gdzie był ten taki gościu, który nagrywał chyba, że on wrzucał swojego cheata, że jeśli ktoś użył tego cheata, to na przykład zmieniałoby mu broń, albo chciał na przykład, wiecie, nacisnąć lewy, ten cheaterski software, nacisnął lewy i mu broń wywalało. Czy to może być to? Że gość jest trollowany? Tylko tamten cheaterski software, który był, no to on, jak to się nazywa? On trollował non-stop. I nagle gość się sobie awczy, nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Może ten software patrzy. Bo też w tym cheaterskim software'ze było coś takiego, była taka informacja zwrotna jakby, że do niego chyba z tego cheaterskiego programu, który tam używał. Że cheater jest trollowany, czy coś tego typu. A to było za czasów chyba Global Offensive. Chyba jeszcze ten ziomek w PUBG pamiętam, że robił takie te cheaterskie software'y, coś tego typu. Właśnie nie wiem, czy to nie jest właśnie coś podobnego do tego.
Let's watch this guy barbecue himself in front of his teammate and then
<coughs> Że gość używa cheat, nie? I rzuca palaka i sam się w nim pali, nie?
whenever the cheater tries to plant or defuse the bomb, it will cancel in the last second and play a fake bomb has been defused sound to confuse them.
Też to było. I że cheater nie mógł zdefować bomby. Że na ostatnią sekundę mu wywalało, nie?
The first buy round of the match, the big spender punishment will waste the cheater's economy by buying a lot of bad weapons.
I właśnie nie wiem, czy on czegoś takiego nie używa. Tylko że tutaj była taka sytuacja, że cheater dostawał po dupie w każdej rundzie, jeśli coś tam chciał robić. Natomiast tutaj było tak jakby była możliwość, opcja zablokowania strzału. Ale cholera wie, czy to jest, bo nie chcę też jakiegoś tam clickbaita walić w tytule, że cheater, największy dupek został strollowany przez program cheaterski, czy coś tego typu.
Jeśli to jest to, to spoko. Jeśli się mylę i gościu po prostu kijowo skonfigurował sobie cheaty, to dajcie znać. Aż tak się na tym nie znam, tylko to mi przypomniało właśnie to demko, które oglądaliśmy tego Ziggiego, przypomniało mi właśnie tego Script Kida, który trollował cheaterów chyba najpierw w PUBG, bo to jest 5 lat temu, najpierw w PUBG, a potem właśnie w Global Offensive, także to sobie zostawię, dajcie znać i najwyżej zmienię miniaturkę, skoryguję tytuł filmu i tyle. Także czekam na komentarze i tym akcentem się żegnamy. Trzymajcie się, na razie, pa pa.